Witajcie w mojej bajce. Szuń zagrał na fujarce. <laughs> No dobra. Dzisiaj wyszedłem na pole. Całkowicie w drugą stronę pojechałem. Mianowicie w stronę Gdańska. Nowe pole. Nowy fant. Przy ulicy, jak widać, super cisza. Nie spodziewałem się. Ledwo wszedłem, już fancik. Nowe pole, nowe tereny kompletnie. Ma pięć fenoli. A, to wczorajsze fanty. A, w sumie mogę pokazać wczorajszego dnia. Coś takiego wyszło wczoraj. Coś takiego, ale srebro. Pyk. I dwie fajne, czyli dwie. Jedna. Druga to nie wiem, to jest połówka księżyca chyba skradziona. O, takie bez, bez niczego. I druga na i ciekawsza plomba, o, z człowieczkiem chyba, z jakąś postacią. Nie mam pojęcia, ale dosyć ciekawa ta plomba, mi się wydaje. No nic, zobaczymy. Taka to blaszka, która się wyłoniła. Cóż to? O, chyba trafiłem szpadlem. Kurde, jak mi wszystko leci ostatnio. O, taka no blaszka, no. Coś tutaj wyszło. Bardzo małego. O kurwa. Ale piękne. Mhm. Ja pierdzielę. Ja no super. Jeszcze, jeszcze wpinka jest. Nie no kurde. Przypadkowe pole. No i pierwszy raz koszone i patrzcie jakie. Już jaki fancik fajny wyszedł. Ale maluśki. Piękny. Dobra, maleńki, chowaj się. To jest twoje miejsce. A nie w ziemi. <laughs> Coś pięknego.
Właśnie wyskoczyła monetka kolejna. Fajnie. Przekopałem i od razu wyskoczyła. Kurde, ale fajna pogoda. Jestem w krótkim rękawku. Nie wiem jest ile. dwadzieścia stopni może jest na zewnątrz. Ale kurde, świetnie się chodzi. Jeden fening. Destrukt. Coraz więcej samochodów jeździ, tu wszyscy z pracy wracają. Kawałek czegoś tam. No i niezbyt ciekawie się robi. Z pogodą i z fantami, bo fantów jest coraz mniej. Była taka łuska. Właśnie pocisk z prochem już leżałem. No bieda. Bieda, ulica. Chyba trafiłem wszystkie ciekawsze fanty od razu. Dobra, jestem w drodze na nowe pole. Może tylko przeparkowałem bardziej przy ulicy. Gdzie fajne poletko jest z takimi drzewami. Zobaczymy, co wyjdzie. Muszę się śpieszyć, bo już po siedemnastej. Szybko się już ciemno robi. No, no zobaczymy, co coś wyjdzie oprócz tamtego ciekawszego orzełka. Jakieś tam wrony. Chyba patrol geologiczny uruchomili w końcu. Śmigłowiec leci. Patrzcie, ja coś tu mam. A wy tego nie macie. Dobra, dopiero ja jak to naprawdę otworzą, czyli uruchomią tą straż. A, drucik. Weźcie sobie. Nie? A dobra, to jeszcze wezmę. Dziękuję. Takie fajne kwadracik tu na polu. Jakiś budynek tu jest na środku.
No śmieć. Plomba. Sprawdzę sobie. Szybko. O, ciekawe.
No ja, poletka nie wypał. Po drodze powrotnej dopiero coś wyszło. Jak zwykle, jak do samochodu idę. Już tabliczka. sto Dargerosa, tak? No, Dargerosa. Taka oto tabliczka. Czy zawieszka. Nie wiem, co to może być. Dobra, ale ja już spadam. Pole mnie tak wymęczyły kopaniem żelastwa, że to masakra. A takie sygnały mocne, że przegięcie pały.